Dobra, ja ciągnę, chłopaki.
Dobra, dobra.
To, to jak zwykle.
Ciągnij kutasa, no.
The Hermit na niebiesko.
Ej, ale w chujowym miejscu jesteśmy, bo ona się spawni tam, więc nie ma ucieczki stąd.
Jest w zajebistym, kurwa, miejscu.
Nie ma <laughs> ucieczki stąd, chłopaki.
Teraz ty, Wojtek, teraz ty, Wojtek, teraz ty, Wojtek.
<laughs>
To tam...
<laughs> Dobra, zamieńmy się miejscami, albo... No kurwa, łysy.
Wheel of Fortune.
No Wojtek, stań tu, kurwa, stań na rogu, jak... No Wojtek, kurwo. Dobra, teraz ja, teraz ja. Wojtek, stań na rogu, dobra, zajebiście. Uwaga, teraz ja. Devil. I chuj.
Ale to jest event.
No.
Tak, stoi, siedzi! Ale siedzi, Rafał.
O, ale suka.
Ale brzydkie.
Masz krucyfiksem. Kurwa, już jej krucyfiksa rzucałem po pytaniu.
Ej!
O! Oj, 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 oj.
Boże!
Ej, ja pierdolę.
Jak ona jest straszna!
No, dobra.
Szmata.
Te, teraz ty, Wojtek. Masz, Wojtek. Łap, kurwa. <laughs> No co się, kurwa, rżysz? Ale nie odbiegaj od stołu, kurwa. O. Chodź tu, suko, tak, chodź tu, kurwa.
Rat! Ej, co to jest?
Nie!
Chodź tu, chodź tu.
Idź stąd, kurwo!
Wypierdalaj stąd, kurwa, niech nikt cię tu
Idź stąd!
O, idzie, idzie, idzie!
Idź stąd! Idź stąd!
Uuuu.
Ej, no co to ma być?
Ja pierdolę. Dobra, gramy dalej, kurwa, teraz ja. Ej, teraz możemy go wskrzesić, zajebiście. Chodź, łysy, łysy.
Sprawdzam fingerprint.
Weźcie jakieś...
Musimy dokończyć grę, kurwa.
Weźcie...
Dobra, uwaga. The Tower. Dobra, <laughs> kurwa, co rżycie? Wskrzeszajcie go, kurwa, nie.
Tower!
Kurwa, jop.
Tower to cringe.
Wojtek, szybko!
Jop.
Zanim zginiemy.
Wojtek, szybko.
Kurwa, jopek tref.
<laughs> Co, kurwa? Dobra, uwaga. Hermit. Na niebiesko, dobra, żyjemy, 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 żyjemy. Teraz tu jest.
Devil, kurwa! A to jest event.
Tu, tu, tu. O.
To jest event, event. Devil to jest event.
Dobra, dobra, dobra. Wojtek, teraz ty.
Wystraszyłem się.
Ostatnia karta.
A, a z czerwo.
O kurwa, to nie było czerwo! Ej, no co jest?
Dobra, łatwo, łatwo.
Nie wiem, kurwa, to jest bez sensu.
To nie był aż czerwo.
Chodźcie zresetować.
Trupcza.
To nie był aż czerwo.
Spierdalamy, chodź.
O, znowu jest ta, ta, ta pajęczyna.
Kurwa.
Ale tej babie ładnie stopy spachną.
No.
Zostało dwóch prymusów. <laughs> Patrz, patrz jaka fota jest dead body.
Tak, jest, kurwa, wysoko jest, kurwa. Dobra, obczajmy, kurwa.
Patrz jaka fota twojego martwego ciała jest.
Widzę właśnie.
Kurwa mama, oprócz gówna. No powiem ci, że kurwa może być ciężko z jakimiś dowodami rzeczowymi.